Siemano, z powrotem ja. Turniej Wielkich Kawalerów, coś opowiem wam. Zacznijmy od początku. Tutaj po prawej stronie możecie sobie kupić pakiet. Co ten pakiet daje? Klikamy sobie tutaj. I tutaj widzimy, że daje ci przez 2 godziny tam razy 50 więcej punktów. Tutaj mamy panel, tutaj możemy sobie te punkty, nie wiem, żetony dodać, kupić za złoto. Macie tutaj licznik, ile można. Tutaj, skąd, nie wiem sam skąd to mam. Tutaj możecie sobie też kupić. To wiadomo dla bogatych, ale warto wiedzieć, warto opowiedzieć, jeżeli wam zabraknie. Jeżeli walczycie o jakieś porządne nagrody, można sobie przejrzeć. Dobra, teraz sobie wejdziemy tutaj i tutaj mamy to, co dostaniemy za punkty. Po kolei. Tutaj kamienie milowe, czyli po lewej stronie to, co dostaniemy. Tutaj możemy sobie przepustkę kupić, w przepustce o bryłka, to wszystko na siwo. To wszystko można dostać, jeżeli się kupi pakiet. Ja nie polecam. Za bardzo to nie są super nagrody. Wiadomo, jak ktoś jest bogaty i super chce się jakoś wyekspić, to ważne. Tutaj jest taki ogólna ranga i tutaj też są kolejne nagrody za pierwsze miejsce. Są jakieś płaszcze, no sobie warto obejrzeć. Teraz przejdźmy sobie tutaj. Tutaj mamy błogosławieństwa i dodajemy. Te błogosławieństwa tak samo się odradzają. Widzicie, tutaj macie co 2 minuty, u mnie było widać. 3, znaczy 3 minuty, przepraszam. 4, bo sobie tutaj pomijam po prostu za te żetony i za złoto kupuję. I tutaj macie po prawo aktywne błogosławieństwa. Sobie zerknijcie i tutaj macie aktywne błogosławieństwa. Dobra, dosyć tego, grajmy. I tutaj mamy skakanie tor przeszkód. Dosyć łatwe. Tutaj, aby szybkość trzeba mieć dobro. 3, 2, 1, start. Jak sobie liczycie start, to klikacie sobie, ja gram akurat na telefonie, to jest dotknięcie, tutaj przesunięcie w górę. Jeżeli się pojawiają żółte strzałki, po prostu trzeba powoli przytrzymywać i puścić, jak będzie zielone. To taki live tip dla Was. No i wiadomo, jeżeli to prędkość, idealny skok, proszę, wzorowo, bajecznie, chwalcie mnie. Super. No i nagrody, jakieś tam plichty. Gramy dalej. Tutaj macie na górze te wszystkie premie, które tam 3, 2, 1, start. Pyk, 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 pyk. O, i tutaj celujemy sobie, aż będzie zielono. Ale w dziąsło dostał, ja pitole.
Dobra, nie obijamy się, gramy dalej, gramy dalej. Teraz król wzgórza i trzeba trzy wygrać zwycięstwo pod rząd. Tutaj macie korony. Proszę bardzo. Tutaj macie bonusy na dole, można sobie dodać i na górze, zobaczcie sobie, strzałka się przesuwa. Ja na razie bez bonusów, szkoda golda, bo to za gold 2, 1, start. Pyk, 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 łogiń. I w żeberko. Pyk. Zobaczcie, bajecznie, idealnie. Aż tyczka mi się złamała, dzida mi się złamała. Idealne trafienie. W środek. Pyk. Elegancko. Dalej. Idziemy. I tutaj bez premii ruszamy. 3, 2, 1, start. Pyk, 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 pyk. I znowu pod żeberko. Czy się uda, czy się uda? No pewnie, że się uda, ale czy idealnie? Wątpię, bo było żółte pole. Dobra, nawet nagrody. O, muszę sobie dokupić, zobaczcie, mam mało 4, tutaj jest, że za minutę 23, 22 sekundy. Mógłbym poczekać, ale po prostu na to, że film nagrywam, to sobie kupię. I tutaj szybkość dodam, żeby w razie w nie stracić. O, i widzicie, tutaj klikałem po prostu cały czas, żeby szybko, szybko, szybko i za wcześnie, bo za wcześnie. Dobra, jedziemy. Znowu pod żeberko go. Cyk. No tutaj tako, zobaczymy. Nie, ale duża szybkość. Nic ciekawego.